Cześć, jestem Adrian. Jestem przystojny, taki fenomenalny, bo jaka się we mnie dziewczyny kochają. Ja wam mówię.
And I can fly everywhere now. That's really good. Like an angel, I can die, say just life. It's a boring dude. That's the better way, the better way, the better way. That's the better way, the better way.
Siemanko, witamy was w czternastym tygodniu projektu pięćdziesiąt dwa. E, witamy was, ja jestem Tomasz, to jest Adrian i byliśmy na filmie Igrzyska Śmierci dwa.
Igrzyska Śmierci.
Mm, co? Zobaczcie, zobaczcie jak wygląda.
Image. Show them that she is one of us now. Let them rally behind that. <laughs> They're gonna, they're gonna hate her so much they might just kill her for you.
Dobra, byliśmy na filmie Adrian Igrzyska Śmierci, więc sześćdziesiąt sekund dla ciebie.
Ojej, jak mało. Więc tak, po pierwsze, fabułę y, trzeba zacząć od pierwszej części, bo inaczej nic nie zrozumiemy. No, dzięki na szczęście, że ty chociaż wiedziałeś, o co chodzi w pierwszej części i w ważnych momentach kluczowych mi wyjaśniałeś to. No cóż, y, bohaterką główną jest ta sama osoba z pierwszej części y, i jakby tematem jest to, że w tym państwie wybucha teraz bunt. Znaczy się wybucha. Jest taki przeddzień wybuchnięcia tego buntu. Już ludność ma dość tej władzy, już jest coraz gorzej. I właśnie wtedy król postanawia jeszcze bardziej zaostrzyć yy, właśnie te Igrzyska Śmierci tytułowe i jeszcze bardziej ludzi troszeczkę przyżyć do muru. Nie mogę za dużo powiedzieć właśnie, bo jest to same sedno, kurde, fabularne tego filmu, ale powiem tak, film naprawdę robi świetne wrażenie, ma wątki komediowe, nawet troszeczkę jak z horroru, Tomasz się o przekonał.
Tak. Ja nie lubię horrorów, więc się troszeczkę bałem na niektórych momentach.
No troszeczkę, troszeczkę, nie?
Troszeczkę. No co, no nie moja wina, że tam cały czas było tak Aaaa!
Prawie tam z butów wyskoczył. Cały czas.
Ja tak się...
Dobra, są takie momenty fajne, właśnie horrorowe, ale film przez dwie i pół godziny cały czas trzyma w napięciu i ani na chwilę nie zmrużyłem oka. Cały czas oglądałem do samego końca w skupieniu i jeszcze było mi mało.
Adrian, e, powiedz mi, co tak najbardziej podobało ci się w filmie? Jakaś scena, motyw?
Tylko że jak powiem, to zaspoileruję.
No to powiedz tak, żeby nie zaspoilerować do końca. Jakoś u, u, ubierz to w słowa.
No to ten moment, który był Jakby przy przedstawianiu głównych postaci, które wezmą udział
W Igrzyskach Śmierci dwa, bo to, to można powiedzieć.
w Igrzyskach Śmierci dwa.
Tak, bo ogólnie w filmie chodzi o to, że mamy igrzyska wszystkich, w którym biorą udział zwycięzcy z poprzednich igrzysk. To jest najważniejszy motyw w tym filmie, ale no to jest najważniejszy motyw, o którym trzeba powiedzieć.
Spoiler, spoiler, spoiler.
Dobra, przechodzimy do oceny filmu. Adrian, e, scenariusz dziesięć, e, aktorzy dziesięć, montaż jedenaście, słuchajcie, no może jedenaście nie damy, ale dziesięć, trzy dziesiątki, tego jeszcze nie było w projekcie pięćdziesiąt dwa.
dziesięć. dziesięć. jedenaście. Dobra, dziesięć.
Słuchajcie, film Igrzyska Śmierci, chyba jeden z najlepszych filmów, na jakim byłem. Trzyma w napięciu do końca. Motyw jest strasznie fajny, mamy motyw e, taki trochę, wiecie, sytuacji trudnej podczas kryzysu, podczas buntu, ale też motyw radości, miłości, horroru, a więc ja was zachęcam do tego filmu, do obejrzenia. Naprawdę jeden z najlepszych filmów, na jakim byłem i ja też jakbym mógł oceniać, to mogę ocenić? Mogę? No, no proszę, no.
O, oceń, dobra.
To ja też daję trzy dziesiątki, film był fenomenalny. No, Adrian, teraz piętnaście sekund dla ciebie.
Film jest obowiązkowy, nie, koniecznie trzeba się do niego wybrać na kina, jak nie do kina, to chociaż kupić go na Blu-rayu i oglądnąć. Ja bym chciał jeszcze skorzystać z okazji i pozdrowić wszystkich. Tomasza Matlęgę, mnie z siebie samego. Yy...
To chyba wystarczy, nie?
<laughs> Nie, nie.
Dobra. Dobra, no to co? My będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Jeszcze raz was zachęcam do pójścia naprawdę. I to tak od serca was zachęcam do tego, żeby może wybrać się przed świętami do kina, obejrzeć Igrzyska Śmierci, bo jest fenomenalnym filmem. To co?
Genialny.
Idziemy? Idziemy. My już idziemy, a wy trzymajcie się i do zobaczenia w kinie. Tomasz Matręga, wiersz biały. Poszedłem do kina, a to nie moja dziewczyna. Ja poszedłem do kina na Igrzyska Śmierci, a to nie moja dziewczyna. Chciałbym iść z dziewczyną do kina, ale gdybym poszedł z inną dziewczyną, to ta dziewczyna nie poszłaby już ze mną do kina. Bo dziewczyny takie są, że czasem nie chcą, albo chcą, a mówią, że nie chcą. Bo takie są. Dziękuję bardzo.